Apelujemy o pomoc dla hodowcy rolnika, któremu spłonęła stodoła z oborą, w której było dziewięć byków, każdy około pięciuset pięćdziesięciu kilogramów. Straty oszacowano łącznie na dwieście tysięcy złotych. Było to jego źródło utrzymania. Ucierpiały też niektóre jego gołębie pocztowe, które zbliżyły się do rozpalonych zabudowań. Pożar gasiło dziesięć zastępów straży pożarnej z okolicznych miejscowości, a sama akcja gaśnicza trwała prawie cztery godziny. Hodowcy gołębi pocztowych nieraz okazywali swoją pomoc w różnych akcjach charytatywnych. Prosimy o wsparcie poprzez wpłaty na zrzutka kropka p l, gdzie nawet mała kwota ma znaczenie. Organizowane są też aukcje charytatywne. Szczegóły w opisie pod filmem.